Aura nie rozpieszcza nas od kilku dni, pada deszcz, ale mimo to wychodząc naprzeciw zapotrzebowaniu i apelom środowiska, środowisk, które biegają, MOSiR postanowił udostępnić stadion przy ulicy Żeromskiego dla potrzeb biegaczy. A więc począwszy od dziś, w każdy czwartek i wtorek będziemy otwierali stadion dla biegających. A więc w godzinach od osiemnastej do dwudziestej będzie można pobiegać sobie na bieżni poliuretanowej, poczuć się jak Usain Bolt, rekordzista świata na sto metrów i przebiec te czterysta metrów, a może i więcej, może dziesięć kółek, może dwadzieścia, bo i na pewno tacy się zdarzą. Więc przypominam jeszcze raz, każdy wtorek, czwartek, godzina osiemnasta do dwudziestej można biegać za darmo, zupełnie bezpłatnie na ulicy Żeromskiego. Wejście właśnie od tej ulicy przez tak zwaną wieżyczkę. Zapraszam serdecznie.